Cześć! Dziś zajmiemy się kolejną rzadką wersją konsoli, jest to biały PlayStation 1 Video CD. Model ten był przeznaczony wyłącznie na rynek azjatycki i posiada możliwość uruchamiania filmów na krążkach VCD. Urządzenie posiada kilka usterek oraz pożółkłą obudowę, którą spróbuję przywrócić do oryginalnej bieli. Wymienię laser oraz kondensatory zasilacza wraz z przyciskiem reset. W przeciwieństwie do modelu net yaroze, nie trzeba wymieniać całego zasilacza, ponieważ działa on na napięciu 240 V. Przycisk reset wezmę z innego zasilacza. Zaczynamy. Zacznę od zasilacza. Strzałkami zaznaczyłem, które kondensatory będą do wymiany. Zastanawia mnie ten przewód, ale zajmę się nim później. W opisie tego filmu zamieszczę listę wymienionych kondensatorów.
Na płycie zasilacza zlokalizowałem trzy przerwane ścieżki. To przyczyna niedziałającego przycisku reset. Widoczny wcześniej przewód omijał część elementów i dostarczał napięcie do przycisku power. Przy pomocy skalpela zeskrabiam solder maskę, by odsłonić miedziane ścieżki w celu ich ponownego połączenia. Teraz użyję płynnej solder maski utwardzonej światłem UV, by zabezpieczyć przylutowany drut. Na płycie głównej konsoli zamontowana jest kolejna płytka, to właśnie ona umożliwia uruchamianie filmów video CD. Na spodzie płyty zamontowany jest modchip na glucie. Zdemontujemy go. Niewykluczone, że w przyszłości zamontuję nowy chip i opracuję schemat połączeniowy, ponieważ najnowsze wsady, np. Multimod 3, nie mają schematu dla tej wersji konsoli.
Do wybielenia obudowy użyję 12% utleniacza w kremie. Równomiernie nakładam krem na całą obudowę, następnie całość owinę folią spożywczą, by uniemożliwić wysychanie kremu. Obudowę wkładam do wcześniej przygotowanego pojemnika wyłożonego folią aluminiową. Pokrywa ma zainstalowane LEDy UV, które zasilę zasilaczem zewnętrznym. Czas oczekiwania zależy od używanych LEDów UV i stanu obudowy. Zwykle wystarczy około 4-5 godzin. Wybieloną obudowę należy dokładnie oczyścić z pozostałego utleniacza. Czas na przygotowanie nowego lasera. Postanowiłem użyć wcześniej przeciętej pokrywy z PS1, będzie się dobrze prezentować z białą obudową. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak przygotować pokrywę do modelu SCPH 1000, net yaroze lub video CD, zapraszam do mojego filmu z renowacji szarego PlayStation 1. Link do filmu zostawię w opisie. Renowacja zakończona. Oto efekt wszystkich prac. Zostaje nam tylko przetestowanie konsoli. Zacznijmy od gier.
Czas na testy modułu video CD. Wszystko działa prawidłowo. Dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz obejrzenia poprzednich i przyszłych materiałów. Cześć!